Tak, teraz widać. Jesteśmy kadrą, z kadrą w lesie. Kadra ma swoje zadania dotyczące biwakobozu. Tam gdzieś tam się między drzewami kryją. Kochani, działamy, cały czas działamy. Zastanawiamy się nad tym biwakobozem. Jeżeli ktoś z Was wysłał zgłoszenie na Proton Maila do mnie, to jeszcze przyznam się, nie miałam kiedy um, nie miałam kiedy tego zobaczyć, ale obiecuję, że jak dzisiaj wrócę, to zobaczę, bo naprawdę czekamy na Was, na informacje, żeby móc zorganizować ten obóz, ten biwak, biwak obóz albo obóz, bo chodzą w grę i to dosyć mocno. A my jesteśmy na tak zwanym dawnym poligonie. Tu są jeszcze I kochani, no działamy, działamy, tak? Z kadrą. Na razie magazynu nie mamy i będziemy pracować również nad tym. Jeszcze widnieje u kolegi na kanale, ale już na konto. Tak. Pani, mam nadzieję, że trochę opuszczę, bo tutaj jadą rowerzyści i niekoniecznie będą chcieli być nagrani. Także słuchajcie, jesteśmy Wam bardzo, bardzo za to wdzięczni, bo pewne rzeczy można czasami zrobić. Czyli wszystko przeznacz działania. Kochani, dziękuję za to, że wspomagacie pułkownika Romana Wacława Ratusz. On naprawdę potrzebuje naszego wsparcia, dlatego że naprawdę działa. Robi bardzo I jestem jedną z tych osób, która mu pomaga i wiem, jakie to są koszta. I wiem, jak jest ciężko zdobyć niektóre rzeczy. Ale nie będę mówić co, jak i gdzie, gdyż są tacy, którzy to wykorzystują przeciwko. <clears throat> Także jesteśmy dalej w lesie. Dziękuję również za wsparcie dla Lechickiej Radiowizji. Kolega Paweł bardzo dużo robi dla nas, naprawdę. Robi bardzo dobrą robotę i informuje nas o bardzo ważnych rzeczach, tak, które mają nadejść, które mają się zadziać. Witam tych, którzy byli przez chwilę. Bo widziałam, że było pięć osób, teraz jest jedna. Kochani, my działamy, my, my jesteśmy. Termin mamy mniej, wracając do obozu, przepraszam, że tak trochę chaotycznie, ale, e, ale ten e, termin mniej więcej mamy, ale to zależy od ilości osób, czy ten termin będzie, czy go nie będzie. Tak, u mnie nad... O, awionetka leci. E, bo latają różne samoloty nad nami, bo to jest linia napowietrzna. Niedaleko mam mm, lotnisko Rębiechowo. E, termin jest uzależniony od ilości osób przede wszystkim, ale mniej więcej jest termin ustalony, a co do reszty potem zobaczymy. No, druh Arkadiusz, widzę, że musztruje kadrę, dobrze. Praktyka czyni mistrza. Zaraz wam pokażę z, a, tak trochę z daleka. Witam Remigiusza Matysia, Matysiaka i e, prokuratora. Pytanie, kto to jest? Nic nie widać. No, e, widać na pewno drzewa, na pewno las. No, na początku nie było widać, to fakt. E, kochani, mm, działamy, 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 pracujemy. Nie znam tych wszystkich funkcji tutaj, więc nie wiem, jak ustawić fiszki, ale to na kanale u kolegi Pawła. Witam Brunera Games. E, no obraz jest jaki jest. Jesteśmy w lesie, tak? <clears throat> No i też nie pokażę do końca kadry, bo, bo to są a, Są pewne zasady, które możemy dopiero poznać, będąc w drużynie, będąc w kadrze. No ja się poruszam, dlatego zacina obraz, a poza tym tutaj jest jeszcze Pomorska Kolej Metropolitarna obok, więc pewne rzeczy tak mo- może to wyglądać. No być może lagują, dlatego jest tak, taki odbiór, a, a nie inny. Chociaż powiem szczerze, że nie wiem, co to jest lagowanie. Ale no mówię, może zacinać obraz, może zacinać zasięg, może zacinać głos. Jesteśmy w lesie. To chciałam Wam przekazać, że jesteśmy, że działamy. Dziękujemy, że jesteście, bo z Wami to możemy naprawdę zrobić wszystko. Bez Was nawet ten biwakobus się nie uda. Także na kanale u kolegi jest aktualny mail, aktualne dane. Później wstawię do nas na nasz kanał Z H P dwa R P i o, będzie można przekazywać błyskawicą pieniążki, sprzęt też, ale tak jak mówię, no nie mam, nie mamy magazynu. Kochani, o, będę kończyć, bo chciałabym wrócić do kadry. Samolot leci pasażerski, dlatego mm, mówię troszeczkę głośniej. I chciałabym, żebyśmy, żebym mogła z nimi dalej ustalać temat biwako obozu, albo obozu, albo biwaku. No jak to będzie, to wszystko zależy od nas. Brunner Games, nie gram w Roblox i prosiłabym o nie wysyłanie mi informacji, bo których po prostu ja nie rozumiem, tak? Dobrze, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego na, na ten tydzień, co się zaczyna. A jeszcze jedno. Nie wiem, czy jutro będę nagrywała, ale jutro jest Dzień Mężczyzny. I wszystkim mężczyznom życzę wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności. Do usłyszenia. Czuwaj, druhna Beata.